Rebranding. Partia Anna zmienia nazwę na Moderna. Głosi nagłówek ulotki opublikowanej przez Matrixa w środę, czternastego sierpnia. Postanowiliśmy odświeżyć wizerunek naszej partii, zmieniając jej nazwę oraz logo. Zapytaliśmy prezesa Moderny, w jakim celu realizuje rebranding.
Zmieniliśmy nazwę, logo i kolorystykę na bardziej radosną i barwną. Mamy nową nazwę, ale poglądy i cele te same. To nadal ta sama partia.
Sam prezes mówi, że partia Moderna nie jest nowa. To nadal to samo, co partia Anna. Podobne wnioski można wysnuć, patrząc na nowe logo. Znów gradientowe tło, ta sama czcionka, a drugą literkę w nazwie. O jak orangutan zastępuje minimalistyczny graficznie płomień. Partia zdążyła już nagrać nowy spot wyborczy, w którym nawiązując do działań Miłosza i partii Skrętos apeluje.
Znów chcą wygrać i niszczyć nasz piękny serwer. Znów będą próbowali cię przekupić. Nie pozwól na to. Twój głos jest bezcenny, nie sprzedaj go.